Nasza firma zajmuje się dostarczaniem oprogramowania dla grup producentów owoców i warzyw, dla producentów owoców i warzyw oraz dla firm działających w branży agro, czyli mogą być to też tłocznie, przetwórnie. System składa się z trzech modułów. Pierwszym z modułów jest moduł, który skierowany jest dla osób posiadających plantacje lub też własne uprawy. W tym module możemy rozliczać pracowników w systemie akordowym, godzinowym lub też areałowym w każdy inny sposób, jaki sobie nasz klient zdefiniuje. Każde pole otrzymuje swój kod kreskowy. W kodzie kreskowym ukryte są informacje na temat owocu, który jest posadzony na danej kwaterze oraz o dostawcy, czyli właścicielu danego pola. Każdy pracownik otrzymuje kod kreskowy. Każde opakowanie, do którego zbierane są owoce, otrzymują kod kreskowy, natomiast oznaczanie opakowań nie jest obowiązkowe. Istnieje możliwość rozliczania pracownika, nie oznaczając żadnej opakowań, do których zbieramy owoce. Brygadzista, przejeżdżając obok pola, skanuje kod kreskowy pola. W ten sposób system wie, skąd pochodzą nasze owoce oraz co będzie przywiezione do magazynu. Działa to też na analizowanie wydajności danej kwatery. Pracownik podchodzi do mnie ze swoim kodem kreskowym, ja skanuję jego kod kreskowy, skanuję opakowanie, do którego zostały zebrane owoce, weryfikuję, czy zeskanowane dane odpowiadają rzeczywistości. Jeżeli istnieje możliwość połączenia modułu z wagą, w tym przypadku byłaby pobierana masa zebranego owocu z wagi. Tu proszę zobaczyć, mamy w systemie online rozliczone, ile należy się mojemu pracownikowi za tą skrzynkę. Tu mamy 4,20 za każdy kilogram daje nam 42 zł, a ja wiem, że ten pracownik zebrał mi już dzisiaj 50 kilo i należy mu się 210 zł. Po zaakceptowaniu wyników wszystkie informacje przekazywane są do aplikacji centralnej. Tutaj mamy przedstawiony raport ze zbiorów, czyli widzimy kto, o której, kiedy, o której godzinie, z jakiej kwatery oraz jaki owoc został zebrany, w jakich ilościach, ile mu się za to należy. Kolejnym polem tutaj jest znaczniki tak, nie, które mówią o tym, które skrzynki zostały już przyjęte na magazyn. Oznacza to, że pani, która zajmuje się zamówieniami, może zarządzać asortymentem, który jeszcze nie dojechał do magazynu. Po zebraniu owoców na polu Wędrują one do magazynu. Do przyjęcia owocu na magazyn służy już moduł, który tutaj jest przedstawiony, tak zwany magazynowy. Tu mamy namalowaną przykładowy rzut z góry magazynu. Natomiast każdy klient indywidualnie rysuje sobie swój magazyn. Przy przyjęciu towaru na magazyn wózkowy wybiera, że robi przyjęcie zewnętrzne, skanuje którykolwiek kod kreskowy znajdujący się na naszej jednostce logistycznej i po zeskanowaniu kodu system wie, co przyjechało, od kogo przyjechało i w jakiej ilości. Przy przyjęciu asortymentu na magazyn wózkowy sprawdza, czy wszystko się zgadza. Jeżeli tu mamy akurat 6 skrzynek, na mojej liście mam 7, oznacza, że jedna skrzynka zaginęła, gdzieś coś się z nią stało. W tym przypadku musimy dokonać inwentaryzacji przyjmowanej jednostki logistycznej. Aby to uczynić, sczytuję kody kreskowe każdej ze skrzynek, budując w ten sposób jednostkę logistyczną. Kolejna jednostka. Proszę zauważyć, że jedna skrzynka, która nie jest zaznaczona na liście, nie wchodzi na magazyn. Mamy dwie jednostki logistyczne, możemy dokonać oceny przyjmowanego towaru. Tutaj mam zbudowany przykładowy raport oceny jakości. Po dokonaniu oceny naszego towaru możemy przewieźć go do miejsca jego przechowywania. Wózkowy poprzez skanowanie kodów kreskowych może wskazać miejsce przechowywania naszego asortymentu. W tym celu skanujemy kod kreskowy. Proszę zauważyć, otworzyła nam się komora 8. Tu musimy dokonać wyboru, w który słupek odstawiamy nasz asortyment. Po wybraniu akceptuj z automatu tworzy nam się dokument przyjęcia przychodu wewnętrznego lub też przyjęcia zewnętrznego w magazynie. Kolejnym etapem jest dokonanie produkcji na magazynie. W tym celu potrzebne jest utworzenie zlecenia sortowania, które jest wykonywane na aplikacji magazynowej. W tym celu magazynier wprowadza asortyment do maszyny sortującej.
I po wyprodukowaniu innego asortymentu produkujemy naszą kolejną jednostkę logistyczną. Jednostka logistyczna otrzymuje kolejny kod kreskowy, który jest wysyłany może być wysyłany do klienta. Za pomocą tego kodu kreskowego jesteśmy w stanie ocenić ścieżkę traceability z dokładnością do jednej jednostki logistycznej, do kwatery, z której pochodzą nasze owoce oraz do rąk, które je zbierały. W przypadku grup producentów owoców i warzyw firma jest w stanie określić procentowy udział oddanego dostawcy w jednostce logistycznej, do której jest zgłaszana reklamacja.